Nic wam nie da takiego spokoju, jak wiedza, która jest potrzebna do przeprowadzenia danej rozmowy albo do zrobienia programu. Bo ten brak przygotowania merytorycznego będzie zawsze przekładał się na niepewność. Niepewność przełoży się na jakieś takie wewnętrzne rozedrganie. Poza tym ja obejrzałam naprawdę ileś rozmów telewizyjnych, w których nieprzygotowany dziennikarz dał się tak rozprowadzić politykowi, który rozsmarował go po prostu po stole prezenterskim w każdą stronę, w jaką chciał. Dziennikarz, który jest przygotowany, dziennikarz, który dzięki temu potrafi bardziej trzymać nerwy na wodzy, nie da sobie zrobić krzywdy. Dlatego, że nie każdy rozmówca przychodzi do studia po to, żeby mówić prawdę, a wręcz przeciwnie, niektórzy przychodzą głównie po to, żeby mówić nieprawdę, czy albo żeby kłamać, tak jak tutaj padło dosłownie pół godziny temu. Więc ta pierwsza rada jest bardzo nudna. Natomiast też jest tak, że w ogóle media nie są dla każdego, telewizja nie jest dla każdego. Telewizja jest medium najbardziej wymagającym, jeżeli chodzi o nerwy, dlatego że telewizję robi się tu i teraz. Nie bardzo ludzie sobie zdają sprawę często z tego, jak gigantyczną dawką emocji obarczone jest robienie programu na żywo. W ogóle ja z tym Mikołajem stoję, nie? Super. <laughs> Którego tutaj dostałam. I jak po zrobieniu programu, który trwa godzinę albo półtorej godziny, wychodzimy i to jest tak, jakbyśmy byli po siłowni. A niby tylko siedzimy i rozmawiamy, tak? A jest to wysiłek fizyczny, dlatego że cały organizm spina się do takiej adrenaliny. Więc jest to również takie, to są osobiste predyspozycje. I naprawdę nie każdy może to robić. Ja swoim studentom zawsze na dzień dobry odradzam pracę w telewizji. Tak, dlatego że to się wiąże z gigantycznymi kosztami nerwowymi i również z tym, że życie prywatne jest zawsze, zawsze, zawsze na co najmniej drugim planie. Zawsze.
No, mówi Pani tutaj właśnie o tym, że nie każdy nadaje się do telewizji. Pani się jednak udało. Zbudowała Pani bardzo bogatą karierę i chciałam też zapytać o te prowadzenie programów na żywo z politykami. Co jest takie najtrudniejsze właśnie w przygotowaniu i w samym prowadzeniu programu, kiedy właśnie musimy oddzielić gdzieś tam te swoje emocje i swoje poglądy od tego, że jesteśmy na antenie i prowadzimy program na żywo?
Przede wszystkim powiem, że nie ma nic lepszego niż program na żywo. Żaden program na martwo, jak ja to mówię, w ogóle nie dorówna programowi na żywo, ponieważ programy nagrywane oczywiście dają komfort taki, że można coś poprawić, nagrać, zrobić dubla, ale energia jest zupełnie inna. Jak rusza kamera i jesteśmy na żywo, to wszyscy kompletnie inaczej się komunikujemy. Jest to bardziej prawdziwe. To jest właśnie o emocjach też. Mamy inne emocje w sobie. Więc przede wszystkim jestem fanką programów na żywo. I Najtrudniejsze w nich jest to, że po pierwsze, może wydarzyć się ileś sytuacji nieprzewidzianych, o których nie wiemy, jakie będą, więc znów to jest kwestia takiego przygotowania psychicznego i nie udawania, kiedy się stanie coś, co jest poza takim, nie wiem, obowiązkowym rozkładem jazdy. Jak ktoś powie coś głupiego, trzeba to jakoś... Czyli powiedziałabym tak, że na pewno sztuką do wypracowania jest umiejętność takiej reakcji i refleksu. Zawsze. Bo widz oczekuje reakcji prowadzącego i ma często pretensje, jak reakcji nie ma, albo będzie miał pretensje, jak ona będzie nie taka, albo będzie niewystarczająca. Też trzeba się w ogóle uodpornić na ciągłe pretensje. Dlaczego? Dlatego, że ludzi jest dużo, każdy człowiek ma inne zdanie i nie można spełniać oczekiwań wszystkich. Dziennikarz, który prowadzi program, musi w ogóle wiedzieć, co on chce zrobić. Musi wiedzieć, co on ma na myśli. Dziennikarz nie może się potem przejąć każdą opinią, którą o sobie przeczyta czy zobaczy, bo oszaleje. Bo musi za dzień albo za dwa wejść do studia i zrobić kolejny program, a nie siedzieć i rozpamiętywać wszystkie straszne rzeczy, które ktoś mu napisał, a będzie tych rzeczy mnóstwo.